To już działa? Tak, tego. Tu mówi Benior, Benior Szczekalski, najlepszy komendant, to, to, to znaczy...
<laughs> Benior, co ty robisz?
Postanowiłeś zostać vlogerem?
Co? Nie. Artur kazał mi zaprosić naszych fanów na event do Orientarium ZOO Łódź.
A, o to chodzi. Posuń się, pomożemy.
Serio? O, dzięki, Florka.
Dobrze, już dobrze, cicho. Trzymaj ten telefon. Gotowa, Florka?
Tak jest.
To zaczynamy. Cześć, rodzice! Razem z Florką chcielibyśmy was zaprosić.
Cześć!
I ze mną, Mundek, ze mną też.
Ach, tak, i z Beniorem. Chcielibyśmy zaprosić was razem z waszymi pociechami do Orientarium ZOO Łódź. Dokładnie tam, gdzie kiedyś goniłem Maxa.
No, to dopiero była przygoda.
Mm, tak, zależy dla kogo.
Cicho, Benior.
W niedzielę, dwudziestego dziewiątego czerwca od godziny dziesiątej będzie tam miało miejsce prawdziwie mundkowe wydarzenie.
Będą zagadki, będą zwierzęta, będziemy my i...
I a, będą mundkowe gadżety, o które od tak dawna już nas pytacie.
Dokładnie, a ponadto mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo dobrej zabawy. Po więcej informacji zajrzyjcie na nasze social media.
Link w opisie.
Tam znajdziecie wszystkie szczegóły.
Do zobaczenia na miejscu.
Pa!
Pa!
To jest, papa.